Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj odcinek z serii biznesowych, ale będziemy dotykali do kwestii również prywatnych, kulturalnych, ponieważ jak prowadzi się firmę czy firmy, to niestety nie można tego tak rozgraniczyć bardzo wyraźnie z życiem prywatnym. I chciałem tutaj zaznaczyć jedną rzecz, że bardzo ważne, jak jesteśmy zmęczeni psychicznie po pracy, żeby również mieć pewne doznania kulturalne i mieć taki odpoczynek mentalny. Ja wiem, że w jednym odcinku mówiłem o tym, że jak jesteśmy zmęczeni psychicznie po pracy takiej biurowej, administracyjnej, to powinniśmy odpoczywać fizycznie, pójść na spacer, pobiegać, uprawiać jakiś sport, ale nie tylko takim odpoczynkiem siłowym odpoczywamy, ale powinniśmy również robić takie doznania kulturalne. I zwracam uwagę na takie rzeczy jak dobre kino, ale naprawdę dobre, bo dużo jest również chłamu w otoczeniu, teatr, opera, które wznosi nas na pewne poziomy i to też powoduje, że nasz poziom biznesu też się podnosi, bo my jakby się wzorujemy na tym. Proponuję wyrzucić w ogóle całkowicie telewizory, jeżeli chodzi o słuchanie telewizji, nie oglądanie w ogóle żadnych seriali, bo to jest strata czasu, marnotrawstwo tylko na, na, na rzeczy, które de facto później jak podliczymy ilość godzin, to, to jest to marnotrawstwo. Ja osobiście nie używam. Natomiast wolę i preferuję YouTube, który podaje mi treści, które ja chcę, bo zauważcie, zauważ, że w telewizji czy w radiu treści, które są podawane, są podawane według klucza telewizyjnego, czyli po kolei rzeczy, które są wtłaczane tobie do głowy, są ustalone przez ludzi od marketingu, od P R-u, gdzie powoli, powoli masz wtłaczane różne rzeczy, których nawet nie chcesz. Może jedna informacja jest dla ciebie ważna, ale dwie, trzy są po prostu nieistotne, których nawet nie chciałbyś słuchać. Więc to jest bardzo istotne, że telewizja wtłacza do nas wszystko, co nawet nie chcemy, natomiast YouTube, kanały, które subskrybujemy, wtłaczają do naszej, naszej głowy tylko to, co potrzebujemy. I na pewno koncerty, fajnie, jak one są na przykład, nie wiem, na świeżym powietrzu, tak gdzie i też się i wyszalejemy, ale posłuchamy pięknej muzyki i również zażyjemy świeżego powietrza. Natomiast książki, książki, jeszcze raz książki, to co kiedyś też wspominałem, że to są nasi mentorzy, których możemy nosić wszędzie, gdziekolwiek jesteśmy, czy w domu, czy gdzieś na wyjeździe, czy gdziekolwiek na świecie nawet jesteśmy, więc tego mentora możemy ze sobą zabrać. No i oczywiście każdy musi znaleźć swój obszar tak naprawdę, tak jak ja znalazłem, że gdzie jestem coraz gdzieś, czy w teatrze, czy w operze, czy w kinie tak naprawdę, czytam książki, yy, słucham YouTube'a moich po prostu ulubionych yy, kanałów. Tak każdy musi znaleźć ten, ten obszar i chciałbym, żebyś yy, trzymał, trzymała się tego systematycznie tak naprawdę, żeby cały czas jak pracujesz, funkcjonujesz, żeby również, również te doznania kulturalne były z tobą, żeby one ci nie opuszczały, tak naprawdę co tydzień coś fajnego zrobi. Tak naprawdę to wtedy mija pięćdziesiąt dwa tygodnie i zobacz, w ciągu pięćdziesięciu dwóch tygodni na pewno przeczytałeś jakąś książkę, na pewno byłeś w kinie, w teatrze, w operze, coś posłuchałeś ciekawego tak naprawdę, ale nie zmarnowałeś czas na rzeczy, które Ciebie nie interesują. Także życzę powodzenia, ale jak zwykle powtarzam, systematyka jest bardzo ważna i w ten sposób trzeba to robić. Trzymam kciuki, trzymaj się, dobrego tygodnia, cześć.